tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty, rok, kiedy drugi program telewizji polskiej rozpoczyna nadawanie. Kazimierz Górski zostaje trenerem reprezentacji. W Paryżu tworzy się Paris Saint-Germain. Po raz pierwszy obchodzimy Dzień Ziemi. Po raz pierwszy samolot Concorde przekracza dwukrotną prędkość dźwięku. Powstaje Europejskie Konsorcjum Lotnicze Airbus. W Białym Domu prezydent Richard Nixon spotyka Elvisa Presleya. Północna wieża World Trade Center licząca czterysta siedemnaście metrów zostaje najwyższym budynkiem świata. Samochodem rakietowym Blue Flame na Wielkiej Pustyni Słonej przekraczamy naziemną prędkość tysiąca kilometrów na godzinę. To rok, kiedy oficjalnie rozwiązana zostaje grupa The Beatles, a kończy się też po trzynastu latach amerykański wojskowy Project Blue Book, czyli projekt dotyczący jedynie obserwacji niezidentyfikowanych obiektów latających. Generalnie przebadano ponad dwanaście i pół tysiąca przypadków, z czego ponad siedemset uznano za niewyjaśnione. Na świecie jest niemal trzy miliardy sześćset dziewięćdziesiąt dwa i pół miliona ludzi, co piąty to Chińczyk. W Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej mieszka nieco ponad dwadzieścia trzy i pół miliona ludzi. W tym roku Rosjanie rozpoczynają super głęboki odwiert Kolski, który ma mieć piętnaście kilometrów głębokości, a na tym nie poprzestają, bo podejrzewa się, że sowiecki okręt podwodny K osiem rozmieścił zaporę z aż dwudziestu min nuklearnych w Zatoce Neapolitańskiej. Z kolei w Szwajcarii rozpoczyna się dziesięcioletnie drążenie tunelu drogowego Świętego Gotarda. Odbywa się pierwszy regularny rejs Boeinga siedem cztery siedem Jumbo Jeta na trasie Nowy Jork-Londyn. Muammar al-Kaddafi zostaje premierem Libii, a w południowej Ameryce również dochodzi do tragedii. Peru nawiedza najtragiczniejsze trzęsienie ziemi w historii amerykańskich kontynentów, które spowodowało zejście lawiny, co w następstwie spowodowało jeszcze gigantyczną falę powodziową. W wyniku tragedii traci życie sześćdziesiąt siedem tysięcy ludzi. A to nie koniec tragedii. Wschodni Pakistan nawiedza cyklon Bhola. Około pół miliona ludzi z tego powodu ginie. W Monachium przeprowadzają pierwszy na świecie zabieg przeszczepienia nerwu. Zakładane jest osiedle Prypeć, czyli osiedle z przeznaczeniem dla pracowników elektrowni jądrowej w Czarnobylu. Wchodzi w życie układ o nierozprzestrzenianiu broni jądrowej, czyli układ, gdzie już nikt więcej nie może rozwijać tej technologii i nie można jej sprzedawać pozostałym krajom jej nieposiadających. Rozpoczyna się produkcja samochodu Legendy. Łada produkowana jest na licencji włoskiej firmy Fiat. Na Apollo trzynaście lecącym na Księżyc dochodzi do wybuchu na pokładzie, przez co załoga awaryjnie musi lądować na Oceanie Spokojnym. Podczas wizyty w Pakistanie na lotnisku w Karachi dochodzi do nieudanego zamachu na przewodniczącego Rady Państwa P R L Mariana Spychalskiego, w którym niestety ginie wiceminister spraw zagranicznych Zygfryd Wolniak, a w meczu półfinałowym Pucharu Zdobywców Pucharów z A S Roma Górnik Zabrze jako jedyny polski klub w historii awansował do finału rozgrywek pucharowych. Przegrali niestety z Manchester City jeden do dwóch, ale przynajmniej grali w finale. Jest rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty. Prosto z mostu. Zapraszam.
Rodzą się amerykańska aktorka Uma Thurman, amerykański aktor i producent Matt Damon, amerykańska piosenkarka Mariah Carey, amerykańscy tenisiści Gabriela Sabatini i Andre Agassi, brytyjska modelka i aktorka Naomi Campbell, niemiecka modelka i aktorka Claudia Schiffer, no i Polacy, piosenkarka Anna Maria Jopek, modelka, aktorka Izabela Skorupko, aktorka Katarzyna Skrzynecka, aktor i piosenkarz Michał Milowicz, minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro, judoka mistrz olimpijski Paweł Nastula, aktor kabaretowy Grzegorz Halama, muzyk, producent i raper Jaro oraz lider zespołu Disco Polo Boys Marcin Miller. Odchodzą zaś na zawsze Max Born, niemiecki noblista, fizyk i matematyk, współtwórca mechaniki kwantowej. Generał Władysław Anders, polski dowódca wojskowy. Leonid Steliga, polski żeglarz i lotnik. Jimi Hendrix, amerykański muzyk rockowy. Bourvil, francuski aktor. Erich Maria Remarque, pisarz niemiecki. Janis Joplin, amerykańska wokalistka. Julian Przyboś, polski poeta. Generał Charles de Gaulle, francuski polityk i prezydent Francji. Najbardziej kasowym filmem roku jest Love Story, który zarobił oszałamiające pięćdziesiąt milionów dolarów. W Polsce premierą cieszy się film Jak rozpętałem drugą wojnę światową. Po raz pierwszy emitowany jest serial Kolumbowie, a tak hitami filmowymi roku są Złoto dla zuchwałych, Masz, Żandarm na emeryturze, Tora, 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 Patton czy Człowiek Orkiestra. Na polu filmów komediowych polskich laury zdobywają Pan Dodek czy Nieśmiertelny Rejs. Do tego fascynuje wyjątkowa polska komedia fantastyczno-naukowa Hydrozagadka. Powstają tak rewelacyjne grupy jak legendarny Aerosmith, czy jeszcze bardziej legendarny zespół Queen. Krzysztof Klenczon po odejściu od Czerwonych Gitar zakłada zespół Trzy Korony. Z kolei tego roku odbywa się ostatnia sesja nagraniowa The Beatles. Paul McCartney odchodzi z zespołu, a w Sylwestra rozpoczyna się proces przeciwko pozostałym członkom zespołu. Brytyjski zespół Black Sabbath wydaje swój debiutancki album zatytułowany Black Sabbath, czyli pierwszy najprawdziwszy heavy metalowy album na świecie. Największymi hitami roku są Bridge Over Troubled Water, Simon and Garfunkel, Let It Be zespołu The Beatles czy Machine Gun Jimiego Hendrixa. Muzycznie mamy do czynienia z takimi utworami jak Black Sabbath Paranoid, Czesław Niemen Jednego Serca, Irena Santor Tych lat nie odda nikt, James Brown Get Up, Marek Grechuta Nie dokazuj czy Niepewność i Maryla Rodowicz Jadą wozy kolorowe. Albumy w tym roku wydają między innymi Black Sabbath, Miles Davis, Deep Purple, Bob Dylan, Jackson five, Led Zeppelin, Pink Floyd, The Rolling Stones, Simon and Garfunkel czy Frank Zappa. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku w świecie wynalazków aż huczy. Douglas Engelbart otrzymuje patent na pierwszą na świecie myszkę komputerową, która jest drewnianym pudełkiem z dwoma metalowymi kółkami, a nazywają jego urządzenie myszką, ponieważ kabel wystający przypomina ogon. Pojawia się pierwszy LEDowy cyfrowy zegarek na rękę. Rozpoczyna się seryjna produkcja magnetowidów domowych, czyli urządzeń magnetycznych służących do rejestrowania i odtwarzania obrazu z taśmy magnetycznej. Produkcja jest uruchamiana przez przedsiębiorstwo Philips, a do magnetowidów dostosowane są taśmy nawijane na szpule.
Prezentowany jest pierwszy kalkulator kieszonkowy, który liczy i drukuje na papierze przeprowadzone operacje. Canon Pocketronic zostaje stworzony w Japonii. Zgłaszany jest wniosek patentowy przez pana Bernarda Sadowa, amerykańskiego przedsiębiorcę produkującego płaszcze i walizki. Pan Bernard właśnie wymyślił walizki na kółkach. Wenera siedem to sowiecka sonda kosmiczna, której jako pierwszej w historii udaje się przesłać dane z innej planety. Łunochod jeden to pierwszy sowiecki sterowany łazik, który wylądował na Księżycu. To pierwszy zdalnie sterowany robot, któremu się udało wylądować w zupełnie innym świecie. Lata siedemdziesiąte w Polsce to epoka gierkowskich kredytów, mieszkań opartych na wielkiej płycie, nowych towarów w sklepach oraz powszechniejszych telewizorów, krachu gospodarczego czy w końcu rozwoju ruchu społecznego Solidarność. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym z kolei oddano do użytku sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące dwieście mieszkań, ale to mieszkania jeszcze okresu Gomułki, który na marginesie, dodajmy, otrzymał w tym roku Order Lenina. Mieszkania mają oszczędnościowe rozwiązania, ciemne kuchnie czy zmniejszanie zbędnych powierzchni. Szczęśliwie pojawiają się inwestorzy pukający się w czoło na wieść o budowaniu wspólnej łazienki dla kilku mieszkań. Na antenie telewizji Gdańsk ukazuje się premierowe wydanie programu informacyjnego Panorama, a milicja z dumą w głosie ogłasza, że poprzedniego roku wykryto tysiąc osiemset czterdzieści siedem bimbrowni. W Sopocie w Grand Hotelu otwieramy pierwszą w Polsce dyskotekę. Muzikorama ma rampę ze światłami, ultrafiolet i nowość na skalę kraju – stroboskop. Z kolei wieś Chodków Nowy jest pacyfikowana w związku z protestami przeciwko rozbiórce nielegalnie rozbudowanej kaplicy. W Poznaniu likwidowana jest komunikacja trolejbusowa. Porwany zostaje samolot A N dwadzieścia cztery, lecący na trasie z Katowic do Warszawy. Porywacz detonuje swoją kostkę trotylu. Rannych jest prawie trzydzieści osób. Stacja sondażu rakietowego w Łebie wystrzeliwuje kilka rakiet badawczych Meteor dwa K. dwunastego grudnia podwyższane są i tak już wysokie ceny produktów żywnościowych. Dochodzi do wydarzeń, które przejdą do historii jako Grudzień siedemdziesiąt. Wielotysięczne tłumy protestujących robotników odmawiają pracy, a milicja i wojsko strzelają do stoczniowców. W wyniku wydarzeń Gomułka traci stanowisko. Edward Gierek zostaje pierwszym sekretarzem K C P Z P R, a premierem zostaje Piotr Jaroszewicz. Powstają w naszej ojczyźnie w tym roku Uniwersytet Gdański, Muzeum Historyczne Miasta Gdańska oraz rozpoczyna się budowa elektrowni Dolna Odra nieopodal Gryfina. Dzięki za obejrzenie czy wysłuchanie materiału. Jak się podobało, kciuki do góry, jak nie to w dół, jak średnio to w bok. Link do Discorda jest pod filmem, dzięki za wsparcie. Oglądanie wszystkich reklam bardzo pomaga. My się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z Was zostawi komentarz pod filmem. To tyle na ten temat. Prosto z mostu, pozdrawiam.
When I see that girl out on the road, she rocks my world, and I feel like I'm on